Siemano, z tej strony Ferdzik. Ja wam przedstawię, jak zmniejszyć rozmiar pliku we Frapsie, czyli ten film, co nagramy. Jak wiecie, ma dużo giga, nawet może mieć 100. A więc pobieramy program FreeMake Video Converter. FreeMake Video Converter, link w opisie. On nie ma wirusów żadnych, nic nie ma, żadnych wirusów. No i pobieramy tutaj. Instalujemy oczywiście, ja już mam zainstalowane. I sobie teraz film. Oj, no, nagram film tylko. Dobra, mam film. I więc... Dobra. I więc tak, on ma 12 giga. Teraz odpalamy ten program. Odpalamy program. Jeśli ktoś tylko od razu daje, bez, nie montuje nic, to może tutaj w tym programie ustawić HD. Jeśli montuje w Camtasii, to niech nie ustawia HD, ponieważ będzie przerobione już. Dobra. Teraz wystarczy przełożyć. No i do AVI. I teraz, jak mówiłem, jeśli nie robicie w Camtasii albo w innych programach, no to dajecie to. Jeśli od razu dajecie na YouTube, to wybieracie... Nie, czekajcie. Jeśli robicie w Camtasii, wybieramy to. Jeśli nie robicie w Camtasii, wybieramy to. Ja nie będę wyrabiał w Camtasii. Mówię o Camtasii, nie musi być... Znaczy, może być inny program. I więc tak, przekładamy. No. I teraz klikamy do AVI. Tutaj też mamy inne, pokażę wam jeszcze. Mamy do MP, MP, 3, mamy do jakiejś LFW, Xboxa, YouTube'a, inne tam SW, jakie do MPEG, do MP4, na DVD Apple, do WMV. Najlepiej wybrać do AVI, jeśli normalnie. No i teraz tak, jeśli będziecie wyrabiać film w Camtasii, wybieramy takie same jak źródło, ponieważ ten film, jak mówiłem, będzie taki dziwny już, będzie już ten. A jeśli nie wyrabiacie w Camtasii filmu, to wybieracie to. Ja nie będę wyrabiał, od razu daję na YouTube'a. I teraz wybieramy, gdzie to ma być. Ja wybiorę tu i konwertuj film. Dobra, i teraz, gdy już nam się filmik załaduje, wchodzimy tam, gdzie to daliśmy, no, czyli tu. I tutaj mamy filmik. Jak widzimy, mamy on 209 MB, a wtedy miał chyba 13, 12, nie pamiętam, gigabajtów. To jest bardzo wielka różnica, jeśli ktoś ma mało ramu. No i teraz przekładam sobie na pulpit. Jeśli ktoś jeszcze ma problem, robimy sobie taki pliczek WinRara. Jak wiemy, WinRAR robi tak, że zmniejsza nam rozmiar pliku. Bardzo fajne też. Jeśli do gier mamy 3, coś takiego, możemy sobie tutaj i w każdym, znaczy do każdego tutaj dawać. Już mamy i więc teraz to możemy sobie usunąć. Trochę nam to zajęło, ale niestety tak jest. No i widzimy, ile to teraz ma? Zmieniło się coś w ogóle? Czekajcie. No, 202, wtedy było 208 chyba. Kurczę, zapomniałem znowu. Czekajcie. Rozmiar 209 mega. No nic się nie zmieniło, ale jeśli ktoś ma ten, to możemy sobie. Ale jeśli ktoś ma nawet dużo, to niech sobie oto tym programem FreeMake Video Converter. I jeszcze wam pokażę, jak zrobić, że tak to się robi, tylko takie te. Klikamy auto ukrywanie. Teraz się nie ukrywa. Teraz się ukrywa. Dziękuję bardzo. Na razie. Myślę, że się poradnik przydał. Cześć!